Witam. Dziś przeprowadzam terapię na odległość. W tym momencie już jestem połączony, przeprowadziliśmy już rozmowę wstępną i moim zadaniem jest dostrojenie organów do częstotliwości zdrowia. I dziś użyję też zestawu kamertonów Detox i to jest taki zestaw, y, który stosujemy profilaktyczny, profilaktycznie teraz w okresie zimowym i on ma na celu y, rozbicie wszelkich wirusów, pasożytów, grzybów, y, wszystkiego szkodliwego, co może się w organizmie znajdować. Y, terapię y, rozpoczynam od oczyszczenia wstępnego i podenergetyzowania zestawem kamertonów Energia jeden. Tu aktywujemy kamerton jeden, o kamerton dwa i o kamerton trzy. Wcześniej sprawdziłem kolor aury. Aura promieniuje w kolorze białym, także nie mam potrzeby zastosowania tego drugiego zestawu kamertonów Energia jeden z aluminium. Wystarczy w tym momencie ten bardziej delikatny zestaw Energia jeden z mosiądzu. I w tym momencie wykorzystam do terapii muzykę z serii Uzdrawianie kamertonami organy. I włączamy muzykę numer jeden i dostrajamy po kolei wszystkie organy. Zaczynamy od nadnercza. Kierujemy kamerton w kierunku nadnercza i wykorzystujemy połączenie organ i mózg. Następnie muzyka numer dwa to jelito grube. Kierujemy w kierunku jelita grubego i połączenie mózg, czyli po dostrojeniu organu zawsze y, kierujemy z lewej i z prawej strony do słuchania i nad mózgiem, aby wykorzystać połączenie mózg i dany organ. Muzyka numer trzy to krew. Z lewej i z prawej strony i takimi ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Muzyka numer cztery to kości i stawy. Muzyka numer pięć to tkanka tłuszczowa i mięśnie. Też zaczynamy od lewego ucha nad głową, prawe ucho i ruchami falowymi wzdłuż całego ciała aż do stóp. Muzyka numer sześć to mięśnie.
Numer siedem to nerki z lewej i z prawej strony i do słuchania. Muzyka numer osiem to pęcherz moczowy i numer dziewięć to śledziona. Numer dziesięć żołądek. Numer jedenaście jelito cienkie. dwanaście wątroba. Numer trzynaście pęcherz żółciowy. Numer czternaście y, płuca. Numer piętnaście mózg i cały układ nerwowy, czyli zaczynamy od mózgu, dajemy do słuchania i dalej ruchami falowymi aż do stóp. I muzyka numer szesnaście to y, częstotliwość D N A. Po y, dostrojeniu y, wszystkich organów, czyli y, całą płytę szesnaście utworów, y, mamy teraz przygotowany organizm, czyli on dostał już tą pierwszą falę dźwiękową przygotowującą do użycia zestawu Detox. I w tym momencie Jest to działanie profilaktyczne też przeciwko wszelkim wirusom, pasożytom, grzybom i wszelkim rzeczom, które się mogą w organizmie znaleźć. W tym momencie zaczynamy zawsze od jakiegoś zestawu. To mogą być czakramy, to mogą być organy, to mogą być bioelementy. Ważne jest, żeby organizm przed zastosowaniem zestawu detoks najpierw dostał pierwszą falę dźwiękową. I teraz yy, wysyłamy wysokie częstotliwości. Jest to zestaw od dwa tysiące czterdzieści osiem herców do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca. To jest najwyżej nastrojony kamerton. Zaczynamy od lewej stopy i takim ruchem falowym poruszamy się w kierunku tarczycy. Idziemy w dół i wychodzimy na śledzionie. Następnie noga prawa. Do tarczycy wychodzimy na wątrobie. Następne uderzenie dłoń. Do tarczycy wychodzimy na śledzionie. Następnie prawa dłoń wychodzimy na wątrobie. I teraz zza głowy do tarczycy wychodzimy na śledzionie i prawa część głowy wychodzimy na wątrobie. I siódme uaktywnienie z lewej i z prawej strony do słuchania nad głową i takimi ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Następnie kamerton to jest wibracja dwa tysiące trzysta cztery i to jest dźwięk D. I to samo. Te wszystkie ruchy, które teraz wykonuję, one są y, oczywiście zaznaczone y, strzałkami na płycie Uzdrawianie kamertonami Detoks, także wszystko to można sobie jeszcze raz dokładnie zobaczyć. I takimi ruchami falowymi. Następnie utwór numer trzy to y, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt herców i dźwięk E. I siódme uaktywnienie. Muzyka numer cztery, dźwięk w tonacji F i dwa tysiące siedemset trzydzieści przecinek cztery herca. Muzyka numer pięć w tonacji G i trzy tysiące siedemdziesiąt dwa herce. Muzyka numer sześć, dźwięk A i trzy tysiące czterysta trzynaście przecinek sześć herca.
Następny utwór numer siedem to dźwięk H i trzy tysiące osiemset czterdzieści herców. Kamertony uaktywniamy o drewno. Tu chodzi o to, żeby kamerton nabrał jak największej mocy, jak największej wibracji, czyli uaktywnianie o jakiś aktywator z gumy odpada absolutnie. Potrzebny nam jest jakiś klocek drewniany. Utwór numer osiem to powtarzający się dźwięk C w następnej oktawie, czyli cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców. Utwór numer dziewięć to dźwięk D, cztery tysiące sześćset osiem herców. Utwór numer dziesięć to dźwięk E, pięć tysięcy sto dwadzieścia herców. I ostatni utwór to właśnie nasz najwyżej nastrojony kamerton pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca i dźwięk w muzyce F. I całą terapię kończymy muzyką w tonacji G. I tu użyję zestaw kamertonów Energia dwa, to jest zestaw dźwięków harmonicznych tercja i kwinta. I teraz harmonizujemy, wyciszamy, uspokajamy cały organizm, który był poddany tymi, pod wpływ tych właśnie wysokich częstotliwości. Teraz trzeba oczywiście cały układ komórkowy wyciszyć, uspokoić, wyłagodzić. Dobrze.